Dzień dobry, witam Was dzisiaj w holenderskim bobsleju, czyli północnych Niderlandach. A jadę bitwę o wygraną z pięćdziesięcioprocentowym udziałem. Zadanie łatwiutkie, oczywiście, jeżeli się wygrywa, no i mam zamiar to do, tego dokonać, wpychając się na miejscówkę. Gdzie ta miejscówka jest, to zaraz zobaczycie. Trzeba tylko tam dojechać, a to może się okazać nie być wcale takie łatwe. Tam przy przejeździe nad kanałem, gdzie trzeba jechać, już często są ustawieni czerwoni. O właśnie, tyle tylko, że okazuje się, tym razem nikt nie przyjechał. Rozsądnie jest jechać tutaj nad, całym, nad samym kanałem na dole, ale ponieważ żadnego z czerwonych nie było, to od razu pcham się na miejscówkę, która jest tu. Stąd jest bardzo dobry ostrzał na wszystkie pojazdy, które miałyby jechać w kierunku Kapa. No ale żaden nie przyjechał, to ja wjechałem sobie na te małe podwórko i stąd udało się pierwszego fraga rozwalić. Tyle tylko, że tutaj stanie nie jest ani specjalnie mądre, ani bezpieczne, więc wycofuję się tam, gdzie powinienem stać. No i będę chciał, no chciałem polować na ten przestrzale, ale przyjechało tutaj Su sto P. Zanim przyjechał T czterdzieści cztery i to on mnie rozwalił. Niewiele udało mi się zrobić. Trochę za dziko się tam zachowałem. Trzeba było stać na miejscu i czekać na swoją robotę. Zwłaszcza, że mamy przejęty punkt i to czerwoni będą musieli powalczyć i na tym przejeździe tam by się pokazali. Ponieważ Su sto P jest odkrytym pojazdem, postanowiłem, że powalczę artylerią troszkę, dlatego Pantera F, bo to średniaki tylko mają u Niemców te, yy, tą artylerię. No a tu na dole jest właśnie T czterdzieści cztery, ten, który zniszczył mi mojego Tigera. Padło oko za oko, a na Su sto P poleciała artyleria. Znowu nikogo z, nikogo z czerwonych nie ma nad kanałem, więc znowu górą pcham się na tą miejscówkę, gdzie byłem przed chwilą.
Coś mi się wydaje, że to moja artyleria tutaj jest zaznaczona. Gdzie pociski spadną, to się za chwilę okaże. No a tutaj teraz ten przestrzał mam zasłonięty przez lufę mojego Tigera wraku po nim. Czerwonych jest coraz więcej. Cały czas nikogo od nich nie ma nad kanałem. To jest spory błąd z ich strony. Chociaż trzeba przyznać, że tam też jest bardzo łatwo zginąć. Mamy niszczyciel na tym przestrzale, jest tam jeszcze nasz lajcik, który podświetla wszystkich chętnych, którzy chcieliby się tutaj pokazać. No ale się nie pokazują ani nad kanałem, ani tutaj na przestrzale. Coraz więcej podświetleń tuż przy mnie. Stoi tutaj T trzydzieści cztery pięćdziesiąt siedem, a po prawej jakiś ciężar się pcha. Ostrzeliwuje się z K M u. Za to z drugiej strony przyjechał S U sto. No i czerwonych tutaj jest coraz więcej. Co prawda mam osłonę z tyłu, tylko że to, ta osłona może bardzo szybko zginąć. I wtedy zostanę sam. Nikt mi nie będzie osłaniał tyłu. Próbuję się zorientować, z której strony czerwoni wyjadą najpierw. A tu w przejeździe pokazał się I S. A ten ciężar to był Tygrys dwójka, ściągnięta gąsienica. Tygrys na chwilę zatrzymany. Ja nie mam jak strzelić do Isa, trafiłem w lufę, tylko że w lufę po moim y, czołgu. Za to Teciak wyjechał nad kanał, zgarnął gonga. No i ponownie tutaj jest gdzieś ten I S. Zabawa zaczyna się od początku. Z jednej i z drugiej strony mam czerwonych. Tygrys dwójka strzela się z naszymi. No jedyny pewny strzał to właśnie w działo. Jeszcze raz przeciwnik tu będzie na chwilę unieszkodliwiony.
A my dzielnie bronimy raz przejętego punktu. Mam artylerię, to ją wyrzucam. Na górce stoi lajcik, stoi niszczyciel. Nie wiem, co to za niszczyciel, może się trafi jakiś odkryty. No i tu zatrzymany tygrys, wykończony przeze mnie. Nie zdążyłem przeładować na T czterdzieści cztery. No i trzeba powiedzieć, że udało się go zniszczyć. Wcale nie musiało tak się skończyć. Za to kolega w Tygrysie dwójce albo mnie nie widział, albo mnie zlekceważył, no i przepłacił to stratą swojego czołgu. Jeszcze raz artyleria na niszczyciel na górce. No i gdzieś tutaj jest jeszcze przy, na tym podwórku schowany ciężki pojazd. Nie do końca wiem, co zrobić. Bronimy kapa, a czerwoni nie mogą nic więcej zrobić. Jeszcze mam nadzieję, że tutaj się ktoś pokaże. Nic więcej się już w bitwie nie wydarzy. Czerwoni stracili swój pasek. Jeszcze tylko strzał do tygrysa na koniec. No i koniec bitwy. Tylko osiem fragów, za to zaliczone zadanie. Szkoda, że bez żółtego medalu, ale bitwa trochę wariacka, mimo że robiona z jednego miejsca, to bardzo dynamiczna moim zdaniem. I z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!